No tutaj nagranie teraz opisujące nocleg. Więc tutaj mamy hotel Zbójnicówka. Za mną jest, my mamy na trzecim piętrze noclegi. Spa, restauracja, basen na miejscu. Pokój mamy z takim widokiem, jak tam widać z tyłu. Na miejscu jest też parking obszerny, dużo miejsc parkingowych. Jakieś pół godziny jazdy do Zakopanego, tamtą drogą na dół. Teraz w środku do windy na piętro trzecie nasz apartament. Rysowamy. Pokój jest na kartę. Ciach. I wchodzimy. Szafa, garderoba, łazienka, na wprost łóżko, telewizor, klimatyzacja, bardzo słaby punkt programu, balkon, wyjście na balkon. Wejdziemy sobie, zobaczymy. O właśnie. Tak. Tak, widzę, że współdzielony balkonik, no bardzo ładny widok. No i zobaczmy oczywiście jak łazienka. Cyk, prestiż, szklane drzwi. Wchodzimy. Toaleta wisząca, wszystko firma Grohe. Koło firma, jeśli chodzi o kabinę, umywalka, suszarka, szumny, zwany suszarka do ręczników, czyli po prostu grzejnik zwyczajny, który tutaj. Tak, kilka słów o tym noclegu. No to bardzo fajne jedzenie rzeczywiście, bardzo ładne widoki, bardzo dobry parking z plusów. Natomiast jeśli chodzi o minusy, to nie potrafili ustawić z góry menu dla Piotrusia, a jest alergikiem ma alergię na białko mleka krowiego. Pani powiedziała, że coś się wymyśli, w efekcie codziennie coś tam dopytujemy, żeby mu przygotowali, ale nie potrafili tego wcześniej normalnie przygotować. No i twierdzą, że nie da się tutaj obniżyć temperatury. W pokoju jest 25 stopni i pani powiedziała, że chce uchylać okno. No przy temperaturze ujemnej na zewnątrz dwuipółrocznym dziecku, no to powiem szczerze, dziwne pomysły proponują w hotelu, który jest trzygwiazdkowy, 4-6 opinie na Google. No ja też bym tutaj bazował za jakąś góra czwórką za tę klimatyzację i nieumiejętność ustalenia menu specjalnego. Teraz pojedziemy do restauracji, sala konferencyjna, czyli wciskamy 0. No i tutaj też dla najmniejszych coś pomyślane. Piotruś znalazł swoje królestwo. Cześć Piotrusiu. Bawialnia. Taki specjalny. Pojechał samochód między nogami taty. Bawialnia.